Kurwa, no nie. O kurwa!
Siema, z tej strony Dark Dragon, a dzisiaj jesteście świadkami mojego e, niedbalstwa, niechlujstwa. E, mamy tutaj wciągarkę Dragon Witch, którą mam w swoim patrolu. E, jak widzicie, wygląda jak wygląda. Jest tu masa ziemi, e, smar, który się już praktycznie do niczego nie nadaje. Jak sami widzicie, smar wygląda tragicznie. Nie, niedużo mu brakowało, żeby zamienić się w kamień. Prawdziwym powodem, dlaczego się zabrałem za tą wciągarkę, był, było właśnie yy, sprzęgło. Po rozsprzęgleniu yy, wajcha nie chciała wrócić na swoje mie- miejsce. Widzi, widzimy tutaj nawet brakuje w niektórych miejscach już smaru. Smar po prostu zwyczajnie nie docierał do pewnych miejsc. Przez co nawet zauważyłem, yy, że silnik nie dawał rady, wręcz leciał z niego dym. Najgorsze było to, że w niektórych miejscach zauważyłem rdzę, co źle świadczyło o uszczelkach samej wciągarki. W pierwszej kolejności pozbyłem się całego tej substancji potocznie nazwanej smarem, choć sam bym jej tak nie nazwał, ponieważ strasznie dużo w niej różnych innych substancji, takich jak na przykład woda, błoto, yy, rdza. Naprawdę to było bardzo czasochłonne. Ząbek po ząbku czyściłem yy, wszystko po kolei. Było tego dużo, ale no tutaj widzicie właśnie moje starania. Aczkolwiek gdybym lepiej o tą wciągarkę dbał, może nie doprowadziłbym jej do aż takiego stanu. Zęby, myślę, są w dobrym stanie, chociaż łożyska, no troszeczkę zęby przeskakują, ale nie widziałem w tym problemu. Chciałem jak najbardziej zaoszczędzić. Wszystkie miejsca dokładnie wypolerowałem właśnie przy pomocy takiej oto małej wiertarki o mocy stu trzydziestu pięciu watów. Strasznie dużo zużyłem wierteł, strasznie one padały, te tarcze, jakby to powiedzieć, kupiłem je gdzieś w markecie i raczej już nigdy więcej ich nie kupię, nie będę nawet mówił, jaka to marka, bo praktycznie nazwy marki na pudełku nie było. Ale ważne, że udało mi się dzięki nim jakoś tą wciągarkę doprowadzić do ponownego użytku. Co do śrub osiągnąłem najwyższy level, jeśli chodzi o januszostwo wśród e, wszystkich Polaków. E, zamiast wymienić na nowe z mierdzewki, żeby te nie rdzewiały, postanowiłem wrzucić je do słoika z rozpuszczalnikiem i zostawić je na dwadzieścia cztery godziny, żeby rdza sama zeszła. Tak widzimy tutaj efekt, śruba jest praktycznie jak nowa, nie obeszło się bez szlifierki kątowej oraz nerwów. Naprawdę, czasem już nie wytrzymałem, ale koniec końców właśnie widzicie efekty. Trochę W D czterdzieści i wszystko działa poprawnie. Tu na załączonym obrazku widzicie już wciągarkę już prawie gotową do złożenia. Jeśli chodzi o uszczelki, użyłem resztek silikonu, które gdzieś tam znalazłem w garażu. Nalałem na specjalną formę, również przeze mnie zrobioną, i rozprowadziłem ją równomiernie. Kiedy silikon zasechł, po prostu wyjąłem go z formy i użyłem tego po prostu jako takiej uszczelki, która łączyła z sobą wszystkie obudowy wciągarki, tam gdzie jest przekładnia, tam gdzie jest silnik. Cała przekładnia dostała nowy smar najwyższej jakości. Chcę po prostu, żeby ta wciągarka żyła jak najdłużej, ponieważ wszystkie ceny i inflacja po prostu sprawiły, że teraz praktycznie na wszystkim oszczędzam, żeby po prostu mieć możliwość jazdy swoim samochodem na co dzień do pracy, do offroadu. Oczywiście o obudowę również zadbałem. Pomalowałem ją na nowo, no i złożyłem przekładnię. Podczas testu silnika troszeczkę zawiodłem się na swojej tablicy. Liczyłem, że wystarczy jej prądu, aby zasilić ten silnik. Niestety się myliłem. Nie była w stanie go uciągnąć, co zaraz wam pokażę. Sami posłuchacie, jak właśnie <laughs> działał ten silnik przy tej tablicy.
Jeśli chodzi o sam silnik, to działał on poprawnie. Użyłem do tego akumulatora z mojego samochodu. Po podpięciu i naciśnięciu przycisku na pilocie silnik ruszył poprawnie, kręcił się ze stałą prędkością, cewka dostała odpowiedni prąd i trzymała te styki od silnika. Oczywiście wy, wyczyściłem styki, ponieważ znajdowało się na nich dużo rdzy. Teraz widzicie owoce moich czterodniowych starań. Wciągarka jest w stanie bez zblocza spokojnie yy, przeciągnąć yy, dwutonowego patrola z zaciągniętym ręcznym, choć tego nie widać, nie wiem czemu. Yy, prawdopodobnie będę musiał tam do mostu zaglądnąć, zobaczyć, co się dzieje. Po skończonej pracy została jedynie sterta, yy, duża sterta yy, papieru yy, ze smarem i rozpuszczalnikiem. Oczywiście po y, skończonej robocie nie mogłem się powstrzymać, y, żeby nie postraszyć sąsiada. Ajwemus papan!
nine one one, what is your emergency? I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że byliście do końca. Zostawcie suba i łapkę, komentarz dla zasięgu. Ja się z wami żegnam. Nara!